Cześć, tu Paulina Piernikowy Ludek. Przychodzę do Was dzisiaj po dłuższej nieobecności. Jesteśmy już w mojej pracowni, którą udało się przez przypadek umeblować bardzo szybko, bardzo fajnie. Jestem niesamowicie zadowolona. Myślę, że w najbliższym czasie pokażę Wam, jak wygląda moja pracownia, bo jestem z niej niesamowicie dumna. Także dzisiaj zapraszam na zakupy. Nie są to krótkie zakupy, ponieważ nie nagrywałam filmików zakupowych już chyba od dwóch miesięcy. E, Także naprawdę dużo tego się uzbierało, ale mam bardzo fajne rzeczy, których, e, których wcześniej nie było, ze sklepów, których nie byłam. Tak, w sumie jeden sklep też jest taki, e, w którym nie byłam. Mam też taki jeden mały test czegoś, co uważam, że jest rewelacyjne, ale to zaraz Wam pokażę. I w sumie nie wiem, od czego zacząć. Mamy tak, mamy chiński market, chiński sklep, mamy Action, z którego mam od groma rzeczy, mamy Kika i mamy też taki sklep, ja nie pamiętam, jak one się nazywają. My byliśmy teraz na obozie i w takiej miejscowości Międzychód były właśnie takie sklepiki, wiecie, ze wszystkim. Wszystko tam za złotówkę, dwa złote, pięć złotych. I tam też dość sporo rzeczy udało mi się kupić. Także nie wiem, od czego zaczniemy. Może zaczniemy właśnie od tych wakacyjnych zakupów. Już to biorę. Sobie to położę z boku, bo ja mam to posegregowane, ale wiecie, niby mam duże biurko, ale jednak, jednak nie jest tego aż tak dużo. No widzę, że tu moja kawa cień daje. Dobra, niech ona sobie tam siedzi, bo mnie denerwuje tutaj. Może jej nie wywalę. Ok, zaczynamy. Sklep w Międzychodzie. Nie mam pojęcia, jak się nazywał, ale widziałam, że tam jest dużo rzeczy. Też yy, na przykład, znaczy dużo rzeczy. Ja tam już kupiłam parę rzeczy z Actiona. Na przykład kupiłam takie washi tape'y. I ja Wam powiem tak, ja mam dość sporo tych washi tape'ów, ale one są świetne do zaklejania, yy, zaklejania paczek, jak wysyłam jakieś kartki, ozdabiania kopert. Zawsze się gdzieś tam przydadzą, a kosztowały złotówkę. Więc tak naprawdę, no, mm, nawet jakby dzieciaki miały y, korzystać z tego, no to zdecydowanie, y, zdecydowanie się opłacało. Tylko popatrzcie, ja sobie nie wzięłam nic, do czego mogę odkładać. Dobra, mam dużą torbę z Actiona i tu będę wszystko wrzucać, później będę sobie segregować. Y, tutaj mamy kolejne tasiemki, y, też kosztowały złotówkę i to są takie kolorowe z równaniami. Tutaj są złoto-czarne i cyferki. Kolejne rzeczy też po złotówce. Przecudowne wisienki.
Takie drewniane, sklejkowe. Ich jest naprawdę tutaj dość sporo. Nie wiem z jakiego... Aha, popatrzcie, jest napisane. To jest z Rossmanna. I one kosztowały złoty, y, fu, y, euro czterdzieści dziewięć, więc to jest około pięciu złotych, pięciu, sześciu. Z tej samej, z samej serii mam arbuzy i lody. I to wszystko było po złotówce, wiecie. Normalnie po za sześć złotych bym tego nie kupiła, bo szczerze mówiąc, no nie wiem, czy to kiedyś zużyję. Ale po złotówce gdzieś tam można wcisnąć, może sobie leżeć spokojnie. Kolejne złotówkowe. M P. M P, co to jest? Do jakiego to jest sklepu? Nie mam zielonego pojęcia, ale wydaje mi się, że widziałam to. Gdzieś to musiałam widzieć. W każdym bądź razie to są takie przecudowne ćwieki. No ten ptaszek jest taki kartonowy, kwiatek jest kartonowy, ale ogólnie te właśnie z kwiatuszkami są bardzo fajne. Bardzo ładnie to wygląda. I druga, druga paczka jest taka właśnie z Londynem. Z Londynem i z Anglią. Też bardzo fajne. I to też było po złotówce. Troszeczkę droższe, bo po złoty pięćdziesiąt były tasiemki. Te sześciomilimetrowe. Ja ich dość sporo używam do kartek, bo wydaje mi się, że one najfajniej wyglądają. I tu mam jeszcze taką oliwkową. Która się troszkę roztegowała. I one były po złoty pięćdziesiąt też w tym sklepie. W drugim sklepie kupiłam taki sznureczek, łańcuszek, bardzo fajny. Bardzo ładnie to jest wykonane i on kosztował cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj go mamy, chyba są trzy metry. Jak tam patrzyłam na którymś. Tak, wydaje mi się, że tego jest trzy metry. A to wiecie, do jakiejś zawieszki czy do czegoś można spokojnie użyć. Bardzo fajne. I to by było na tyle z tego sklepu. Kolejnym sklepem, w którym byłam przy okazji, kupiłam tylko jedną rzecz, to był Tiger. I kupiłam sobie takie znaczniki do oczek, bo czasami jak robię chustę i yy, muszę liczyć oczka, to liczę je po pięć razy, bo nie <laughs> jestem w stanie po prostu dobrze to policzyć. To było, to kosztowało też grosze, myślę, że około czterech złotych. A są urocze takie z serduszkami. Ok, kolejnym sklepem to był Kik. Już sobie przestawię. I tak, w Kiku kupiłam na promocji takie taśmy, taśmy sznurki.
Słuchaj, już Wam pokażę. Są takie jakby z filcu. Bardzo ładne. Myślę, że do takich y, świątecznych, zimowych, takich cozy projektów będą rewelacyjne. I one były na promocji po dwa złote. I tu jest cztery metry. Ja mam kremową, taką zieloną, przepiękną, szarą, taką melanżową i taki brązik. Pewnie jakby nie były na promocji, to, yy, to skończyłoby się na jednej. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, ale to kupowałam już po prostu pod yy, dane zamówienie, to jest taki złoty sznureczek, bardzo fajny. Już Wam go pokażę, bo ja mam go powiązanego, bo robiłam z niego zawieszki na alkohol. Mam tu nawet taką zawieszkę, już Wam pokażę. Ona akurat jest krzywa, bo to była taka, wiecie, na spróbowanie. No ale prezentuje się ten sznureczek rewelacyjnie. Jedynym minusem jest to, że nie da się tego przypalić i one są takie rozczochrane. Więc jak Wam to nie przeszkadza, to zdecydowanie polecam. Taki sznurek cztery metry, one były jeszcze w kolorze srebrnym, kosztował cztery złote. Przecudowne cekiny, ale cekiny całkiem inne, takie zmrożone, posypane brokatem. I tu są białe i takie miedziane. I do tego zwykłe srebrne i takie y, grafitowe. Przepiękne te cekiny. I one kosztowały też cztery złote. Y, kolejnym zakupem były takie <laughs> mini pomponiki. One są przecudowne. Czasami mam wrażenie, że te duże pompony są y, takie przesadzone do tych kartek, a te są prześliczne, przeurocze do jakichś dziecięcych projektów czy do albumów będą wyglądać rewelacyjnie. I tutaj mamy półtorej metra też za cztery złote. Tutaj dokupiłam sobie troszkę tych klamerek, ponieważ ja tam widziałam, że już mam takie wybrakowane kolory i tam niedużo już mi ich zostało. One były w kilku zestawieniach kolorystycznych. Ja wzięłam takie właśnie różowo-błękitne, bo to najczęściej używam do jakichś ramek, jakichś metryczek dla dzieci. Dlatego akurat te mi najbardziej pasowały. Kolejna rzecz, przecudowne. Ja to otworzę, bo to w opakowaniu nie wygląda tak ładnie. Serduszka takie miedziane, przepiękne. One są dość ciężkie, to nie jest plastik, one są z jakiegoś takiego metalu delikatnego. Bardzo ładnie wykończone, myślę, że świetnie będą wyglądać jako zawieszki. I też ich jest całkiem sporo. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Jakby było? O, dwadzieścia gram, więc <laughs> na dwadzieścia gram dziewięć zawieszek wchodzi. I one też kosztowały cztery złote.
Kolejnym moim hitem, który uwielbiam, to są y, już po, y, pocięte, y, <clears throat> no, jak to się nazywa? Y, taśma montażowa, takie płatki i one są już pocięte na prostokąciki i one według mnie są rewelacyjne do kartek. Niesamowicie mocno kleją. Czasami się zdarza, że nie chcą się odkleić jedna od drugiej, ale ja wtedy sobie je docinam i też jest spoko. I tu mamy dziesięć takich arkuszy, trzysta dwadzieścia sztuk takich kwadracików. Więc całkiem sporo za cztery złote. I jeszcze w Tedim kupiłam sobie torebki. Tedim czy w Kiku? Powiem Wam, że nie wiem już teraz. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć Kiku. Tak, to jeszcze jest do kikowych zakupów, ponieważ ja używam tych y, torebek do pakowania kartek. Przyklejam sobie tylko moją naklejkę, czy tam odbijam stempel i pakuję tak kartki. Wydaje mi się, że to takie jest dość fajne. <clears throat> Dobra, teraz kolejną rzeczą, patrzę jak to tam wygląda, czy tam wszystko się nagrywa, jest chiński sklep tutaj u nas w Niepołomicach. Aha, jeden chiński sklep nie w Niepołomicach, jeden jest w Wieliczce i kupiłam coś takiego. Powiem Wam, że kupiłam to tylko dlatego, tylko z ciekawości. Co to jest? Super Light Clay, czyli teoretycznie to jest, mm, jak to się nazywa? Powiedzcie mi, jak to się nazywa? Clay to jest yy, glina, tak? Tak, utwar, yy, super lekka glina, taka wiecie, do robienia odcisków. Ja stwierdziłam, że kurczę, sześć złotych to kosztuje, ale jest od groma kolorów. Tak naprawdę mogę to przetestować, sprawdzić, zobaczyć, jak to się sprawdza, bo jeżeli to się sprawdzi, to za sześć złotych tyle kolorów, no nie jesteście w stanie nigdzie czegoś takiego kupić. I powiem Wam, że ja jestem zachwycona. Ja już sobie wcześniej tu zrobiłam odciski. Yy, I powiem tak, ramka, ja nie jestem chyba dobra w tych odciskach, ale ramka wyszła całkiem fajna i ona jest leciutka jak z pianki. Myślę, że ja ją źle docisnęłam i ona dlatego taka wyszła. Bo tu, gdzie jest ładnie dociśnięta, jest bardzo fajna. Tutaj mamy rozgwiazdę. Też fajnie wygląda, trzeba ją tylko po prostu podocinać. I to jest leciuteńkie z takiej właśnie jakby pianki. I spróbowałam sobie zrobić jeszcze środki do kwiatów.
I one też są rewelacyjne. Takie leciutkie. Podocinać tylko albo ładniej to wsadzić i naprawdę będzie bardzo fajne. I powiem Wam, że za sześć złotych to jest rewelacyjne. Nie wiem, od czego to zależy, ale na przykład zielona była taka, taka maziasta strasznie, więc ciężko się nią robiło. Może dlatego właśnie ta ramka wyszła taka inna, ale na przykład czerwona czy różowa były rewelacyjne. Tutaj w zestawie jeszcze macie zestaw takich nożyków. O, takich, żeby sobie to zrobić. Więc jak ktoś będzie w Wieliczce, w chińskim markecie albo w ogóle w jakimś innym chińskim sklepie i zobaczycie tą piankę, ja Wam ją zdecydowanie polecam, bo jest rewelacyjna. Ja na pewno jak będę jeszcze w Wieliczce, to dokupię sobie jedno opakowanie. Yy, więc możecie też wypróbować, żeby sobie porobić jakieś tam yy, swoje odciski na spróbowanie, a też nie przepłacać. Yy, u mnie w, u mnie w chińskim sklepie wyszła nowa marka. Ja tego wcześniej nie widziałam, też dawno mnie tam nie było. Nie wiem, czy to jest typowo chińskie. Bo zaraz Wam już powiem. Nie, to wygląda... Aha, to jest tak. Dystrybutor na Europę to jest Hiszpania. Made in P R C. A, czyli P R C to będzie pewnie Republika Chin. Czyli jednak w Chinach, ale powiem Wam, że zrobione bardzo fajnie. Bardzo ładne opakowanie, bardzo takie eleganckie. No nie było to jakieś super najtańsze, bo, bo często można w Chińczyku znaleźć dużo tańsze rzeczy. Bo na przykład tutaj mamy pięć różnych, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć taśm takich y, jutowych, takich sizalowych. I y, w sumie jest pięć metrów i to kosztowało osiem dziewięćdziesiąt. Ja to wzięłam tylko dlatego, żeby Wam pokazać, bo naprawdę mają bardzo dużo fajnych i ciekawych rzeczy. Więc wzięłam to, wzięłam przepiękny zielony sznurek. On też jest taki bardzo naturalny, bardzo fajnie zrobiony. Jego jest tutaj trzydzieści metrów i kosztował sześć dziewięćdziesiąt. Więc wiecie, taka cena, taka normalna sklepowa, nie jak Chińczyki. I trzecia rzecz, którą wzięłam, to są przeurocze pompony. Ale to nie są, wiecie, takie pompony, yy, takie, nie wiem, z czego one są, z polaru, z filcu. Tylko one są takie ala wełniane. Po prostu są prześliczne i będą rewelacyjnie wyglądać do tych malutkich pomponików. I te pompony były też w różnych rozmiarach, bo były, ja wzięłam te średnie i one mają, powiem ile, <clears throat> No, półtorej centymetra, no dwa centymetry, a były jeszcze takie malutkie, no popatrzcie, jest napisane <laughs> dwadzieścia milimetrów. I one też kosztowały sześć dziewięćdziesiąt, tam większość chyba rzeczy kosztowała sześć dziewięćdziesiąt. Ale naprawdę bardzo duży asortyment, dużo wstążek, dużo właśnie takich e, rzeczy do rękodzieła. Mnie się to bardzo podobało. Więcej rzeczy takich, które bym teraz potrzebowała, nie, nie, nie widziałam, więc nie brałam tak naprawdę. Ok, czyli Chińczyk mamy załatwiony. I teraz, moi drodzy, zakupy chyba z czterech razy bycia w Actionie, więc wiecie, że tego będzie od groma. <clears throat> Zacznę może od tych największych. Ja ostatnio bardzo polubiłam to wyszywanie diamentami, malowanie diamentami. I wtedy jak były na promocji te diamenty, to kupiłam chyba dwa małe opakowania. I to są takie obrazki trzydzieści na czterdzieści. I ja w sumie zrobiłam już drugi kończę taki obrazek. Wiecie, wieczorami jak już nie chce mi się nic robić, to sobie siadam i, i robię te e, diamenciki. Dzieciaki też tam czasami siądą i, i robią razem ze mną. I tam było piętnaście tysięcy, ale mam jeszcze jeden taki wielki na trzydzieści tysięcy diamencików. Nie wiem, długo będę to robić na pewno, więc yy, trzymajcie za mnie kciuki. Yy, Co jest fajne w tym, bo tu są jeszcze takie diamenciki świecące i jakieś tam neonowe. No zobaczymy, jak to się będzie kleiło. <clears throat> Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to były te bloki. Ja je bardzo lubię, ponieważ tu, o, nie zauważyłam, że tu jest taka brzydka kartka, ale to nic. E, bo one mają bardzo fajne, o, sugarek, idź stąd, idź stąd, no idź. Właśnie mi psiur przyszedł. One mają bardzo fajne kolory, niespotykane właśnie w innych y, zestawieniach kolorystycznych. I tutaj na przykład mamy żółty, tu jest taka y, brzoskwinka delikatna, tu jest taki jasny róż, tu jest y, różowy taki brokatowy, tu mamy kolejny róż, też taki ładny, delikatny fiolet, błękit, zielony. No tu widzicie, taka kartka jest, ale to nic. Może ja to gdzieś położyłam i to mi zamokło. I tu mamy taką jasno-zielony. Więc te arkusze są bardzo fajne. Ja już mam któreś z kolei, któreś z kolei kolorystyczne zestawienie i ze wszystkich byłam bardzo zadowolona. A wiecie, ile tego papieru schodzi? Nie kupiłam żadnych papierów, ale kupiłam taki zestaw już świąteczny. Udało mi się dorwać teraz właśnie w Krakowie. Pewnie gdzieś tam mieli, gdzieś tam podrzucili, ale bardzo fajne, bo można go spokojnie na jesień użyć, bo tutaj jest dużo właśnie takich jesiennych elementów, jakichś zwierzątek. I tu wiecie, tu jest standardowo, tu nie ma nic, nic, nic ekstra. Mamy tak, cztery arkusze z die-cutami, sześć arkuszy A cztery z dwóch stron drukowanymi, osiem tagów. Tu mamy dwustronne arkusze A pięć, sznurek, dwa arkusze naklejek i takie tagi drewniane, bardzo ładne. No więc to wszystko tak się prezentuje. Ja to lubię, bardzo lubię używać i bardzo lubię zrobić z tego kartki. Kolejnymi rzeczami to są stemple. Wiecie, ja nie jestem stemplowa, ale, ale czasami to te stemple, one są tak śliczne, że po prostu ciężko mi jest ich nie wziąć, a niektóre są takie, że naprawdę można, nawet jak ktoś jest niestemplowy, to można sobie je gdzieś tam wcisnąć. Świetne do albumów, znaczki pocztowe, koperta, tutaj właśnie jakieś pieczątki pocztowe, no rewelacyjne, może naprawdę to są takie, które są bardzo uniwersalne stemple. Później mamy listki. Ja te listki kupiłam, zanim dostałam tamtą gazetkę, którą ostatnio widzieliście, z tymi cudnymi listkami, ale myślę, że listki też są fajne, bo można sobie je odbić, wymalować i po prostu używać jako, powycinać i używać właśnie do kartek. Nie tylko jako, wiecie, typowo stemplowanie. Gdzieś. Kolejna, kolejne stemple to są przeurocze zwierzątka. Ja Wam powiem, że ja bym nie wzięła tych stempli, ale one były po trzy pięćdziesiąt, takie duże arkusze, więc tak naprawdę nieduży koszt, a, a bardzo fajne grafiki. I ostatnie stemple to są wstążki. Też bardzo fajne. Co tam dalej mamy? Dalej mamy, ja jak jestem w Actionie, to kupuję bazy do kartek. I takie mam wrażenie, że po prostu co jakiś czas się zmieniają kolory i staram się dokupywać wszystkie kolory, bo to... I tak, mam... Kupiłam sobie trzy zestawy takich błękitnych, kwadratowych i prostokątnych. I tu są raz, dwa, trzy albo cztery odcienie. Trzy. Tak, tu mamy zaznaczone trzy odcienie. Bardzo ładne i świetne jest to, że one są z kopertami. Bo naprawdę ciężko czasami znaleźć koperty w takich ładnych kolorach. Później mam dwa opakowania takiego perłowego. Tutaj takie bardzo ciekawe zestawienie kolorystyczne, bo tu są żółte, zielone i fioletowe i niebieskie, takie właśnie perłowe. Przepiękne kolorki. I dwa opakowania zwykłych perłowych.
Ok, co dalej mamy? Dalej mamy, <clears throat> już patrzę, czy mam tego więcej, czy nie. Wykrojniki. Wykrojniki w takich dużych arkuszach. Bardzo fajne, bardzo dużo wykrojników i na... Tutaj na przykład mamy aparat fotograficzny, ale tak szczerze mówiąc, tu są i ubranka, i można do dziecięcych, i tu są jakieś kółeczka. No, przeróżne rzeczy, które można spokojnie użyć do, do innych projektów niż właśnie jako aparat. Yy, bo to dla mnie wygląda też jako pralka. Patrzcie. Hm. No bo to jest pralka też. <laughs> Można zrobić z tego aparat, a można zrobić pralkę. Czyli dobrze widziałam. Też bardzo ciekawe. Można sobie shakera tutaj zrobić, wrzucić właśnie jakieś tam ubrania, czy nawet cokolwiek, jakieś kropki, mikrokulki i będzie to fajnie wyglądało. I tu właśnie jest płyn do, do prania. Fajny, bardzo fajny wykrojnik. Kolejny taki yy, wykrojnik to są gwiazdki. Wiecie, gwiazdek, gwiazdki się używa w różnych, yy, w różnych projektach i dziecięcych, i jakichś świątecznych. Więc gwiazdki zawsze się przydadzą. Bardzo fajne są te gwiazdki w różnych, w różnych wielkościach. I ostatnim to jest samochód, taki ślubny. Ja go wzięłam może nie ze względu na sam samochód, ale na prezenty i balony. Ponieważ dość często ich używam i, i wycinam je przeważnie na ploterze, ale to tak średnio wychodzi. I tutaj macie, widzicie, taki różową kartkę z balonikami. A z drugiej strony mamy ten sam wykrojnik, tylko tutaj są prezenty. Więc tu mamy ślubną kartkę, a tu mamy urodzinową, też bardzo fajną. Co tam dalej mamy? Kolejne w dużych ilościach ja kupiłam. To są folie do złoceń. Ja je kupiłam w sumie pod projekt, ale z tego projektu nic nie wyszło i w końcu y, wycinałam. O, dokładnie to jest ten projekt. Y, ale skończyło się na tym, y, bo miały być serduszka złocone właśnie penem do złoceń, ale wyszło to okropnie. Nie wiem, czy ja coś źle robiłam, czy po prostu to samo z siebie tak źle wychodziło. Nie mam tu nigdzie. <clears throat> Chyba pozbyłam się wszystkich tych winietek. W każdym bądź razie to mam teraz wycięte i po prostu od spodu prześwituję ten złoty papier, który jest tutaj właśnie po bokach. Ale jak byłam, to oczywiście w szaleństwie kupowania kupiłam chyba wszystkie kolory. Złotych to kupiłam chyba ze trzy rolki, więc jakby ktoś potrzebował, to dajcie znać. I mam tak, miedziany, taki opalizujący kolorowy, tu jest złoty, Różowy i srebrny. No mam nadzieję, że to gdzieś wykorzystam. Będę próbowała, będę się uczyła, muszę poszukać jakichś tutoriali na YouTubie i na pewno mam nadzieję, że mi się to w końcu przyda. Dokupiłam sobie dwa opakowania taśmy takiej, wiecie, tej cienkiej, bo ostatnio mi się skończyła. Dokupiłam różowe, duże różyczki. A lubię je gdzieś tam na jakichś takich projektach gdzieś wcisnąć, bo one takie dość ładne są. Zawsze można je gdzieś tam pokolorować. Udało mi się kupić dziurkacz taki okrągły. Ja tak jakoś nie przepadam za dziurkaczami, ale taki okrągły jest fajny, bo tam można w wielu y, miejscach, nawet nie jako ozdobę, tylko po prostu potrzebujecie zrobić większą dziurkę i sobie, <clears throat> i sobie ją robicie tym dziurkaczem. Moja ukochana y, taśma papierowa, ja ją bardzo często używam, zaczynając od pakowania, y, kończąc na przyklejaniu różnych rzeczy, y, nawet tutaj na biurko. Jakoś ta papierowa mi bardzo podpasowała. Kolejne taśmy to są taśmy tekstylne i którejś dziewczyny, nie wiem czy nie, u Jaskółki papierowej widziałam właśnie te taśmy i mówiła, że one są fajne do albumów. I tak szczerze mówiąc dlatego je kupiłam, bo czasami, czasami jednak te albumy lubię, lubią pękać, a tutaj naprawdę były w niedużej cenie i tu mamy po trzy metry z każdej taśmy. Myślę, że spokojnie je wykorzystam, a jak wykorzystam, to kupię dodatkowo. <clears throat> Kupiłam takie śliczne jeszcze wstążki. Bardzo mi się podobały te kolory i kupiłam je już z myślą o świętach Bożego Narodzenia. Myślę, że w tym roku właśnie takie granaty ze złotem zrobię. W tamtym roku już robiłam kilka takich kartek i były, i wyszły, uważam, że wyszły bardzo fajnie. No chyba jakiś tam, wiecie, klej na gorąco. Nigdy nie kupowałam w Actionie, ale zobaczymy, jak będzie kleił. Czy jest bardzo słaby, czy w miarę. Kupiłam też takie, jak to się nazywa, stencile, czyli, Boże, szablony do grawerowania i do wypalania w drewnie. I powiem Wam, że ja mam tą wypalarkę taką właśnie z Actiona. Bardzo ją lubię, bardzo jest fajna. Oczywiście używam ją raz na ruski rok, ale wiecie, jak to jest z tymi projektami. Mamy tysiąc projektów w głowie, a, a czasu jest na jakieś pięć. Ale mam jeszcze, jak kupowałam meble do pracowni, to dziewczyna, która, która mi je sprzedawała, dała mi dremele. I powiem Wam, że będę też tym próbować. Bo tam są w zestawie takie plastikowe szablony, ale myślę, że te metalowe będą dużo fajniejsze.
Już kończymy. E, kupiłam też segregator w Actionie i powiem Wam, że dlatego go kupiłam, bo jest na cztery kółka. Naprawdę ciężko jest znaleźć segregatory z czterema kółkami, więc go od razu wzięłam. I ostatnią rzeczą to są takie pudełeczka. I powiem Wam tak, kosztowały chyba cztery złote, czy dwa pięćdziesiąt. No na pewno nie kosztowały więcej niż złotówkę za jedną sztukę. I takie wzięłam, wiecie, takie pudełeczka to zawsze się przydadzą. Zawsze można coś fajnie w nie wpako-, spakować. Nie są drogie, więc nawet jak ich kupimy, nie wiem, dziesięć opakowań, to nie zapłacimy majątku. I one tak leżały. Aż przywiozłam meble i od dziewczyny, która, od której kupiłam te meble, ona mi też dała zawieszki i rzeczy do robienia biżuterii. Ja kupiłam dwa opakowania i na pewno dokupię kolejnych, pewnie ze cztery. I popatrzcie, jak to cudnie wygląda. Ja mam tutaj te zawieszki posegregowane, bo niektóre mam właśnie w dużych ilościach, jak na przykład tutaj skrzydełka i piórka. Czy te, mogę się założyć, to będą wasze ulubione, tak samo jak moje ulubione. No widzicie, dałam do góry nogami, to mi się przekręciło. I to są moje ukochane, tu są nożyczki takie vintage'owe, a tu są moje ukochane nożyczki pelikany. I powiem Wam, do segregowania jakichś takich właśnie pierdółek to jest rewelacja. O, gdzie tu mi się... Będę zaraz to układać, bo położyłam to do góry nogami. Czy na przykład takie. No. I y, jak macie możliwość, to kupcie sobie te pojemniki. Niech one leżą, bo później przychodzi coś, y, co chcecie posegregować i one są jak znalazł, a naprawdę cena jest rewelacyjna. Y, myślę, że to już chyba wszystko. Tak mi się przynajmniej wydaje. Może gdzieś tam jeszcze coś znajdę, y, jak rozpakuję właśnie rzeczy z wakacji. Także następnym razem mam nadzieję, że spotkamy się dużo szybciej. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!